Witajcie w kolejnym, pierwszym w tym roku odcinku Gwiezdnych Newsów. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Jakiś czas temu linia zabawek z serii Disney Droid Factory ujawniła nazwę droida protokolarnego Griffa Kargi z trzeciego sezonu The Mandalorian. C W dwadzieścia cztery, czy też C W dwadzieścia cztery, jest hołdem dla aktora grającego Griffa, świętej pamięci Carla Weathersa, którego pożegnaliśmy dwa lata temu. Jak myślicie, czy o którymś z nich jeszcze usłyszymy w przyszłych produkcjach o Mando? George Lucas dostał stylizowanego na siebie Labubu. I tak, nie mam pojęcia, jak to skomentować, więc przejdźmy dalej. Kathleen Kennedy po niemal czternastu latach oficjalnie odchodzi ze stanowiska prezesa Lucasfilmu, ale wciąż w nim pozostaje jako producentka. Na swych następców wyznaczyła Dave'a Filoniego jako współprezesa i dyrektora kreatywnego i wieloletnią dyrektorkę generalną Lucasfilmu Lynn Brennan jako współprezes i wsparcie dla Filoniego. I z całym szacunkiem dla wszystkich osiągnięć pani Kennedy, która jakby nie patrzeć stała za połową największych filmowych hitów w historii kina i która pozwoliła marce Star Wars żyć i wciąż się rozwijać, to cieszy mnie jej odejście, bo jeśli chodzi o funkcję prezesa Lucasfilmu, to niestety nie potrafiła się tam odnaleźć i czasem postawić na swoim. Dla przykładu, wiele zapowiedzianych projektów było z góry narzucone przez Disneya, a gdy ona sama rozmawiała o filmach Star Wars z Davidem Fincherem, Vincem Gilliganem i Alexem Garlandem, czy też dała zielone światło dla filmu o Benie Solo, to projekty zderzały się z odmową zarządu, gdyż ten woli w kwestii Star Wars nie podejmować ryzyka. Kennedy wyjawniła, że Taika Waititi, James Mangold i Donald Glover złożyli już ukończone scenariusze do swoich filmów i określiła je jako świetne, niesamowite i bardzo nowatorskie. Lecz reszta zależy od nowego kierownictwa i tego, czy zdołają przepchnąć te projekty dalej. Dave Filoni wydaje się oczywistym i dobrym wyborem na nowego współprezesa Lucasfilmu. Jednak można mieć co do tego wyboru mieszane uczucia. Niestety już pojawiają się informacje, iż zarząd Lucasfilmu ponownie ma przyglądać się filmowi Filoniego, który miał zwieńczyć całe Mandoverse. I jeśli nadchodząca produkcja o Mando i Grogu miałaby nie okazać się sukcesem, takiego film miałby być przerobiony na limitowany serial lub w ogóle nie powstać. Filoni niestety, choć pomimo wielu swoich zasług, nie ma za sobą tak długiej i pokaźnej kariery jak Kennedy i skoro ona miała problem przepchnąć takie projekty jak Andor, czy te wcześniej wspomniane produkcje, lub też inne projekty, na przykład z cyklu o Indianie Jonesie, to nie trudno stwierdzić, iż Filoni może zmagać się z podobnymi trudnościami.
Mamy oficjalny zwiastun serialu Star Wars Maul Shadow Lord, który w dziesięcioodcinkowej historii opowie nam o drodze Maula w odbudowie swojego imperium przestępczego. Premiera serialu zaplanowana jest na szóstego kwietnia, a on sam poprzedzony będzie komiksowym prequelem, czyli miniserią Star Wars Shadow of Maul, która przybliży nam miejsce akcji serialu i jego bohaterów. Premiera pierwszego zeszytu czwartego marca. I to by było na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło, uśmiechajcie się często i niech moc zawsze będzie z wami. Cześć!